Heju, od razu wracam z kolejnym odcinkiem. Dopiero co skończyliśmy poprzedni. Ale powiem tak. To był za krótki, więc lecimy dalej. Układamy, chyba się przeprowadziliśmy wreszcie od siostry albo z domu, bo widzimy, że tutaj mamy jakąś kawalerkę obskurną, gorszą łazienkę. Ale jest biuro wreszcie jakieś. Dobra, to najpierw rozpakujmy te rzeczy. Za duże to jest. Ja bym to... Czemu ja takie śmieci... Czemu ty takie śmieci gromadzisz? A to chyba podróże są. Nie wiem, ale ja też zawsze lubiłam takie jakieś bibeloty mieć. O! Widzę, że... O, nawet tego mamy, konsolkę. Nice, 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 nice. To są jakieś gry. Może dajmy tutaj. Chyba że konsolę mogę wstawić o tu. To jeszcze jest ten typ... Kurczaczek! Kurczaczek będzie tutaj. Po co takie dziwne coś? Po co mi to jest? Nie wiem, zostawię, zrobię jedną półkę taką pełną figurek czy czegoś tam. Później to się najwyżej ułoży. Niesymetryczne są te książki. Zawsze jak układałam książki, to miałam coś takiego, że muszą być równo grubością ułożone, bo jeżeli jak nie były równo jakby ułożone od najniższej do największej, to mi strasznie przeszkadzały. Mhm. Okej, jestem dziadkiem, bo mam laskę? Czyżbym nie domagała już? Albo połamałam nogę. Albo to jest moja men jaskinia. Żaba. Kolejne jajuszko. A jajuszko może być tutaj? Nie, nie może być jajuszko. Może żabę położymy tutaj i tego smok jest za duży, to położymy smoka tu. Ale jajuszko, o, tu. <laughs> Mam farmę kurczaków.
O, koło białego stawiłem biały niewyrośnięty. To jest git pomysł. I tam z tyłu bym dała jakąś wieżę Eiffla, jakieś to. Tutaj bym ułożyła to. O, pilot. Włożymy tu. Kasetę tutaj. Kolejna kaseta. Mamy więcej kaset? No dobra, no połóż. To jednak nie. O, zakryjemy to kasetami. Tak jak się robi, jak się ma za dużo rzeczy. Książki na zakładkę. Mhm. A czemu nie mogę postawić ich obok siebie? No dobrze, to niech leży. O, ale ja pilot bym położyła tutaj. A, to jeszcze mam coś. Nie, ale na pilota już stawię bliżej może. Co to jest? Głośnik. Kolejna książka. O, zielona książka koło zielonej żaby. To jest dobry pomysł. D&D, mi się wydaje. Co to jest konsolka? Konsolkę ja bym położyła tutaj. Nie mam miejsca. Co to jest? O! Ja ustawiła sobie gdzieś nad drzwiami, żeby uroki odsiewało. Czy mogę to? No i będzie, no. Ty, to jak na gitarę? Nice. A tych nie mogę. Książka muzyczna. Mhm. Czemu muzyka ucichła? Dopiero zauważyłam, że muzyka ucichła. Jakoś tak pusto. Dobra, to lecimy do łazienki. Ręcznik. Mam miejsce na ręcznik, a to jest ten mały. To tutaj będzie. Szczotka. Chyba jestem kobietą. Bo cały czas mam tampony. I jakieś... Ale golarkę też mam. Ale golarki też kobiety używają. Perfumy. Szczoteczka do zębów. Pasta. Ten połamany kubek.
To jest ten typ kubka, który zawsze ci się podobał, ale się połamał, ale nadal ci szkoda go wyrzucić. Kolejna paczka? Chyba że o tu wrzucimy. O. Za dużo. To będzie tu. O, odświeżacz to tutaj będzie. Listerine Total Care. Nie, ja to położę może... Mogę to postawić tu? Będzie mi migało. A, na razie salon nie miga. Kubek na śmieci. Co, aż tak cię plecy bolą? Masakra. Jakieś witaminy? Czemu to jest takie duże? Apteczka się też tam nie mieści? No weź. Tutaj. Ja bym to Czy tu jest kuchnia? Czy tu jest kuchnia? O, ja bym ten do robaków to zostawiła w kuchni. Czy ja mogę to wszystko zamknąć? I czy to jest git? Aha, czy jak na razie jest git. Salon to mam zrobione. No to teraz kuchnię może zróbmy. Co to jest? Ej, ja bym to do salonu dała. Tutaj. Są podstawki, nie? O, git. Kolejna? Sos sojowy. Bałek. Po co mi to? Po co mi to jest? O, oliwa. To nie wiem, co to jest. Kolejne.
Jestem bidna, nie stać mnie na kanapę. Garnek. Patelnia. O, git. Miska. Nie lubię tych takiego. Widziałam bardzo dużo takich szafek typu open space i nie, bardzo mi się nie podoba typ, jak to wygląda. Ściera. Deska. Chyba że możemy go tak postawić. O, magnesik koala. Serduszko! Trzy. Trzy równa się gwiazdka. Nice. Poster. Czy jestem Żydówką? Nie mogę tego w salonie postawić. Ale nie mam miejsca na stole na razie na to. Postawię to tutaj w takim razie. O, ryżokuk. Sztućce. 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 Kubek. Licho. Chyba że to tutaj postawię. Co to jest? Kawa. O! Kawiarka. To postawimy koło kawy. I młynek. O, to też postawimy tutaj. Łyżeczki postawimy tu. Mam wrażenie, że to jest... Nie, nie, to nie jest do czyszczenia toalety. O, wstawmy tu. Co to jest? A to jest do spalenia świecki. Możemy im ustawić. O, a mogę im ustawić zastawę? Nie. Nie mogę otworzyć piekarnik? Nie. Salt. Okej, miska. Słodycze są daleko, tak? Aha. Tam jest do mycia łapek? Jest do mycia łapek. No to tutaj. Ten do mycia. Gąbka.
Co to jest? A kubek! Kubek to jest. Nie lubimy tych kubków, dlatego są na samej górze. Mikrofala powinna działać, ale no to... To jest miód. Postawiam tutaj. Nie, ciastka tu, tutaj miód. Butelka z wodą, której też kupiłam i zapewne nigdy nie użyłam. To jest do gotowania jajek. O, nóż. Czy mogę to? O, teraz nagle się miejsce znalazło. Przyprawy. My lubimy dużo przypraw. Jedna gwiazdka. Plus. 2. Aha! 2 plus 1 równa się 3. A, matematyka. Ale nie da się tak równo na tym, czy da się? Czy ja mam Ja chcę zobaczyć, czy ja dostanę... A, dostałam. Dostałam. Hehe. Widzicie? Jakie to jest... Wszędzie trzeba patrzeć, czy są jakieś ukryte znajdźki. Dobra. Jak na razie to mogę schować. Czy ja gdzieś schować mogę tą? Nie mogę deski nigdzie schować. A ryżokuk? Nie, za niski jest. A czy jak desk... Nie mogę. A. Pozwólcie mi zostawić deskę tutaj. Mhm, czy jednak nie mogę. Zostawiam. Coś jeszcze? Papier, to jest ręcznik papierowy. Nie wiem, czemu zawsze mówiłam na to papier ręcznikowy. Aha, czy nie da się tak? Mhm.
Ty, jak na razie jest dobrze. Coś w kuchni jest jeszcze? Nie. No to lecimy. Ostatnie dwa pokoje. No to są jakieś te przegródki. A, bo ona nie ma normalnej szafy. Mhm. Czy ona nie ma wieszaków? Nie ma wieszaków. Nie, to jest na miejsce na ten. To jest piżamka. O, wieszak jeden. Wieszak drugi. Spódnica. Nie wiem, co to jest. Majtki. Kolejne majtki. Spódnica, Boże, na razie tu. O, płaszcz. Spódniczka. Bucik. To złożę tutaj. Kolejny bucik. O. Idzie nam bardzo szybko. Fajnie. Ale może zróbmy to tak. O, nie mogę. O. A teraz? Aha. Chyba jestem po rozwodzie. Tak mi się przynajmniej wydaje. Albo to jest zdjęcie z rodzicami. Ty. Sztos. Lubię zapaszki. Kolejna? Ile tych będę miała? Jeszcze jedna? Stanik. Kolejny stanik. O, kolejny wieszak. Lecimy dalej. Sukienka. Mata, z której nigdy nie skorzystam. Wieszaczek. Kolejny stanik. To już mi się staniki nie mieszczą. Jakaś bida z tymi ubraniami. Szczerze mówiąc.
Powiedziała Ola i nagle teraz będzie 1500 rozkładania różnych ubrań na wieszakach. Nie wiem, kto wiesza dżinsy na wieszaku, ale jestem nią ja. Brzydkie buty noszę. No i na wieszak. No, powiedziałam a propos, że są brzydkie, że ma ten mało rzeczy i nagle boom. Wkładanie samych, samych, samych ubrań. Nie mieści się więcej gaci? Nie gadajcie. Aha. Aha. Się po prostu ślepa jestem. Mam tęczowe gacie, nice. Dobra. To bym schowała tak naprawdę tu i został nam ostatni jeden pokój. Kaktusik. Kaktusik na parapecik. Książka. Lecimy. Lecimy. Dobra, lecimy dalej. Kolejna książka anatomii, anatomia, nie wiem, sketchbook. U, to jest ładne. Co to jest? Czy to są może te? Nie. A, to są te na książki, tak? Nie wiem, mam nadzieję. Lampa z lawą. To drukarka. Czy jest to już drukarka, czy to jest laptop? Nie wiem. Prawie to tak. Kable. O, laptopik. Położymy z tyłu. No bo, o. Nie mogę krzesła ruszyć. Książki. Szczerze mówiąc, o, ryza papieru. Wcisnęłabym tutaj te papiery, tutaj papiery, tutaj, co to jest? Jakaś wizytówka. O, router Wi-Fi musi być blisko okna.
Przynajmniej większe biurko masz teraz. Nie wiem, czy to on sam malował, albo jego dzieci, czy coś, no bo to są takie jakby bardzo dziecinne rysunki mimo wszystko. Dobra, ile nam zostało? Jakieś zdjęcia. Kolejne zdjęcia. Nice. Zrobimy taki okrąg wokół. Lubię ilość zdjęć. O Jezu. Nie, to damy tutaj. Okej. O, ten dyplom, który chciałam w łazience było z tego. Niech będzie tutaj. Lampka. Nie wiem, co to jest. Kredki. Nie kredki. Kolejne kredki. O, mój pies zaczyna szczekać. O nie, o nie, o nie. O nie. O nie. Mój pies zaczyna szczekać. Przepraszam was. Która jest w ogóle godzina? To jest 14. Dobra, na razie kończymy ten odcinek. Kończymy, bo ja muszę już iść, bo się umówiłam. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!